Widzowie, właśnie teraz będziemy szukać Momi Longlex. Gdzieś ona wcześniej było, widzieliśmy ją. Gdzieś właśnie znikła, wyparowała. Właśnie teraz chcieliśmy ją z wami poszukać, wiecie. Tylko jak będziecie coś widzieć, no to nam piszcie w komentarzach.
Noga mi się. Tu tak pachnie kiełbaskami. No.
Nie wiem. Ja nic nie czuję.
Ale ja powąchaj to. Powąchaj. Powąchaj. Ja idę tędy.
Nie, ja nic nie czuję.
Idę tędy. No dużo. No już. No już wyżej jest.
No czekaj.
No już.
Teraz możemy się tutaj otworzyć? No.
Tak, jeszcze najwyżej małe dziecko otwiera.
Nie mów, że jesteś małym dzieckiem, bo nikt nas nie będzie.
Idziemy bramą.
O kurde, ciężko to się otwiera.
Idziemy bramą. Brama jest najlepsza. Wkradniemy się komuś na chatę, nie wiadomo komu. Idziemy na chatę.
No. Gorzej będzie, jak ktoś tam będzie. Ale musimy być cicho. Hej, Tymek, skradamy się. Skradamy się właśnie. Widzowie, nie wiem kogo to jest chata tak naprawdę. Ale w ogóle dzisiaj Tymek komuś piłkę ukradł, wiecie?
Już.
Dobra, skradaj się.
Już idę.
Skradaj się. Nie, ktoś tam jest.
Nikt nie może nas...
Był tam ktoś, jakiś pan. Oj, ale musimy być bardzo cichutko.
Ojeju. My wkradliśmy się komuś na chatę w domku.
Tymek, po co ty się wkradałeś?
Nie wiem, ale mogli... Bo, bo brama... Bo drzwi były zamknięte. Ja nie mogłem sobie poradzić, ale na szczęście, że była brama.
Poszedł? Zobacz, czy poszedł już.
Ej, no kiełbasami pachnie. Kiełbaskami. Ale nie, bo ktoś cię może zauważyć. Daj, ja pójdę. Tymek właśnie idzie pierwszy. Chodź tutaj. Chodź w stronę auta. To będzie najbezpieczniej. Musimy być cicho, bo ktoś może być za tym. Daj, pierwszy. Cicho jesteśmy, widzowie. Nie wiem, czy nas słyszycie. Ktoś tu siedzi? Tam ktoś był ten pan. Cicho bądź. Cicho bądź, chłopie. Cofnijmy się.
Ale to
Bądź za mną. Ten się wywalił.
ten się wywalił, pobrudził spodnie.
O Boże. Ale się wystraszyłem.
A ja myślałem,
Ja myślałam, że tam nikogo nie ma.
ja myślałem,
Ale ktoś tam był. Jeszcze raz. Może i go nie będzie już. Ojejku.
ja idę autem.
Autem?
Tak, ja, ja idę.
Idziemy właśnie za Tymkiem. Tymek, powoli. Coś tam jest?
O nie, jest!
Szybko. Szybko. Ktoś tam był. Widzowie, ktoś tam był.
Tak, tak.
Ktoś tam był. Jakiś pan. O kurde. O kurde.
O kurde.
Muszę se kucnąć.
Żeby tam był jak nie nas przyłap, to wtedy będzie ja.
Ojejku. Jak nas przyłapie, to dopiero będzie. Zobacz, czy on tu idzie. Nie. Na razie tutaj nie idzie.
Tutaj balkonem lepiej.
Co jak z drugiej strony przyjdę? Ale na balkonie on może przyjść i nas zobaczyć.
A bo on może być w domu.
A teraz my się... Ale wiecie, ale wiesz co? Teraz my się nie wykradniemy. Bo on tam może być i się...
Dlaczego?
To jak my się mamy stąd wykraść? O, o, ale cicho bądź.
Hmm.
O, o, utknęliśmy tu chyba. Tam w ogóle jakieś ptaki, czekajcie. Tam w ogóle jakieś ptaki.
Ja wolę kiełbaski. Ciekawe, jakie będą
Dobra, chodź, Tymek.
No.
W ogóle coś Tymek tutaj trzyma.
Tak, pierwsza lubię.
W tym klepie. W każdej chwili. Tymek, no nie baw się.
Nie bawię się, tylko sprawdzę, czy on zobacz, w którym kierunku to miałem. A w którym kierunku to jest. Idziemy. Idziemy, ja idę tędy.
Ja idę tędy.
Ja idę tędy. Ale chyba... O.
Tymek idzie właśnie za mną. Ja idę tędy.
Rozdzielam się.
Dobra, rozdzielamy się, widzowie. Tymek tutaj znowu. Czekajcie, idę do Tymka. Uważaj. Ej, nie ma go.
Nie
Ktoś jest w domu. Ktoś jest w domu.
O, kiełbaski.
On jest w domu. Ten chłop jest w domu. W ogóle w piecu się pali.
Kiełbaski. Kiełbaski.
Dobra, my się teraz, Tymek, nie zajmujemy kiełbaskami jakimiś. Ale ładnie pachnie. Ty, chłopie, ale jak tam wejdziesz, no to... Nie wiem.
Zaraz
Będzie... Nie, będziemy mieć przechlapane, chłopie. Chłopie, chodź tu. Chodź tu. Chodź.
Leci.
Pierdziela.
Wieczorem trzeba biegać chociaż.
Brzydkie słowo powiedziałam.
Ale co?
A nic. Nie twoja sprawa.
Idę. Ja idę.
Chodź. Nie, chodź tędy. Kurde. Au! Kuło mnie. O kurde, tu jakieś gówno.
No nie.
Nie wdepnij w nie tylko. Jestem chyba. Tutaj go nie ma. No nie ma go. Słyszycie?
Kiełbaski!
Słyszycie? O, o, psy. Nie pomyślałem, że, że oni mają psy.
Tak wielkie psy. Ale te... Ej, czy oni zabrali też naszego psa?
Nie, my z psem przecież nie przyjechaliśmy, chłopie.
No ale tutaj kiedyś był nasz pies.
Ej, no właśnie.
No właśnie, gdzie on jest?
Kuba, ty idź tamtędy, ja idę tędy.
Ej, ale w obcym domu był nasz pies?
Nie w obcym. Tylko my przyjechaliśmy kiedyś i, i zapomnieliśmy o tym.
Ale tutaj przyjechaliśmy?
Tak, z Przebu właśnie.
Nie, to chyba w innym pomieszczeniu. Przecież my się tutaj wkradliśmy.
Ano, ale z auta wcześniej wyszliśmy.
O, o, jakiś psy. Ktoś otwierał drzwi. Ktoś otwierał drzwi. Uciekamy. Ktoś otwierał widzowie drzwi. Kurde.
Kiełbasy.
Ten się zajmuje kiełbasami, jak mamy sprawę.
Kiełbaski.
Ten się zajmuje kiełbasami, jak mamy sprawę.
Mm. Daj mi.
E, moje, moje!
Moje.
Moje.
No to rozwal to.
O kurde. Rozwaliłam to trochę.
O nie. Ja to daję tu. Dużo uważy. No, jak prawdziwe.
No. Już nie.
<laughs> Ja to wy...
Połóż to jeszcze raz, pokażę widzom.
I prawdziwe.
Uj, już nie.
E, ja to wbijam, wiesz gdzie? Zaraz ci w tyłek to wbiję.
Co? E, nie mi. Może sobie to.
Nie, ja sobie chciałam tutaj tylko przygotować.
Ty, to ja mocniej. Daj! Ja mam na tym sprawę. Ciężko troszkę.
Ale ja mogę chociaż podnosić prawie liści.
Dobra, chodź, Tymek.
Ja to daję, daję.
Ej, tej mami... E, a my mieliśmy szukać Momi Longlex.
Tak, ale chcieli, ale...
Ale wkradliśmy się do jakiegoś domu i już nie szukamy.
A nie, szukamy właśnie.
No, szukamy, tylko musimy się...
Tylko chciałam... A masz piłkę.
Dobra, chodź. Chodź, zobaczymy, czy tego typa już tam nie ma.
Ewakuacja.
Musimy być bardzo cichutko.
Zamknij mordę.
Sam zamknij mordę. Tymek właśnie idzie. Uważaj na te gówno. Dobra, czekaj. Zobaczymy, czy tego chłopa już nie ma. Ktoś okno zamykał wcześniej, bo było otwarte.
No tak.
A ktoś się zamknął. Musimy uważać, Tymek.
Cicho, cicho. Ej, ja sobie usiądę tutaj na kogoś kanapie.
Tylko kanapa.
Siedzimy właśnie tutaj.
Jak dźwięk.
Chyba tutaj nikogo nie ma. Nie no, musimy wstać. Teraz nie siedzimy. Mamy ważniejszą sprawę.
Tak, czyli...
Ej, zadzwonię. Dawaj. Ej, Tymek, dawaj, zadzwonię dzwonkiem. Szybko zadzwonię. Pierdzie. Zadzwoniłem dzwonkiem. Ale jaja.
Tak, ale ja ja są.
Dzwonkiem zadzwoniłem. Teraz musimy się skradać. Ej, ja to zniszczę. Czekaj.
Walę tego. Młotek. Kamienia też możesz.
Au! Moja noga!
No to ja, ja ci pomogę.
Ała. Oni mogą w każdej chwili wyjść z domu. Ej, chociaż się raz zadzwonimy.
Dobra. Ja idę.
E! Gdzie ty polazłeś? Zadzwoniłeś? Tak. Cicho! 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 Chyba ktoś otworzył.
Mogę.
Ej, idź z widzami i to nagraj. Ja muszę tutaj zostać.
No dobra.
Nie, trzymaj się za to.
No tak. Żoni.
Raz, raz, gra, gdzie?
Nie ma, nie ma. Chodźmy. Ma. Tak.
Zadzwoniłeś?
Nie, ale, ale nagrałem, jak coś dzwonię.
A. Zadzwoniłeś? A no to czekaj. Teraz, Tymek. Czekajcie, teraz. Zadzwoń. Czekaj, ja!
Dobra.
Tymek wstał! Gdzie on się...
O, o.
O, o. O nie. Przez kiełbaski. Kiełbaski.
Ale nie możesz wejść do domu po jakieś kiełbaski.
Ale ja muszę kiełbaski.
Oj.
Oj.
No chodź, Tymek. Jeszcze patrzymy tutaj. Ło, ile tu much lata. Jeszcze.
Bo kiełbasa.
Pewnie okieło.
Chyba kiełbasa.
Osa jakaś tutaj latała.
Ja wolę kiełbaskę. A to dlaczego nie możemy kiełbaski?
Nie wiem. Ej, coś ci powiem, Tymek. Dobra, widzowie, teraz <laughs> znowu zadzwonimy. Nie wiem, czy ktoś wyjdzie, ale dobra. Próbujemy.
Chyba tak jest.
Poczekamy trochę. Tymek, trzymamy się blisko. Ktoś tam był. Ktoś tam był. Słyszeliście? Ojejku. Ojejku. A ja ten ktoś się wiedział, że my włamaliśmy? Się? Słyszeliście to?
No nie.
Teraz ja się troszkę boję.
Ja też. Ja idę gdzieś indziej.
Ja też. Uff.
O nie. O nie, zaraz.
O, o.
Od kiełbasy.
Dobra, zaraz będziemy kończyć. Nie, lepiej Tymek już nie dzwoni. Cyk, ten ktoś nas zabije. Nie, Tymek.
Kiełba.
Kończymy. Jutro to albo jutro, albo pojutrze, albo po pojutrze. To, to wam nagram kolejną część.
Pa, pa!
To pa widzowie, a my to jakoś musimy załatwić. Nara, widzimy się albo pojutrze, albo jutro. Pa, pa.